Pani Agnieszko, chciałabym się dowiedzieć, co Panią sprowadza do nas.
Mam problemy z boczkami oraz z brzuszkiem, który mi pozostał po ciąży. Niestety dotychczasowe zabiegi niewiele przyniosły efektów, dlatego przyszłam, chciałam spróbować czegoś nowego.
Dobrze. Proszę w takim razie pokazać mi, jak wygląda skóra na brzuchu. Dobrze. Tak. Tutaj mamy do czynienia z dwoma takimi sprawami. Jedna rzecz to jest tak, nadmierna ilość tkanki tłuszczowej. Widać, że tutaj się nagromadziła ta tkaneczka, narosła, prawda? Po ciąży tak pozostało Pani, tak? A przed ciążą jak ten brzuszek wyglądał?
Przed ciążą płaściutki był.
Płaściutki był. Czyli tak, dwutorowo będziemy działać. Pierwsza rzecz to tak, wymrozimy sobie tkankę tłuszczową. To jest jakby jedna rzecz, która spowoduje, że obwody się zmniejszą, zmniejszy się ilość tkanki tłuszczowej. Będziemy to wymrażanie stosowały na brzuchu, z przodu i będą robione boczki. Będzie to cykl spotkań, które będą miały na celu, wykorzystanie kriolipolizy będzie miało na celu zniszczenie komórek tłuszczowych i połączymy to z zabiegami ultradźwiękowymi z falą radiową, dlatego że widzimy tutaj takie nierówności, które spowodowane są pojawieniem się właśnie celulitu. Obserwujemy tutaj celulit, czyli nierównomierne rozrastanie się tkanki tłuszczowej oraz osłabienie tutaj jędrności skóry, tak? Widać takie poletka na skórze, które się pojawiają i pomarszczenia, czyli skóra straciła swoją sprężystość tutaj po ciąży. Więc zaleciłabym, abyśmy wykonali kriolipolizę oraz zabieg ultradźwiękowego rozbijania z falą radiową tutaj. Zabieg kriolipolizy powoduje niszczenie komórek tłuszczowych. Pod wpływem niskiej temperatury komórka tłuszczowa ulega krystalizacji, tłuszcz w postaci wolnych kwasów tłuszczowych wykorzystywany jest na potrzeby naszego organizmu. Jest to metoda bezinwazyjna, przynosząca bardzo dobre rezultaty, polecana dla osób zapracowanych, ponieważ zabiegi nie wymagają angażowania się bardzo często tutaj, pojawiania w gabinecie, ponieważ zabieg wykonujemy raz w miesiącu. Tak? Podczas jednej wizyty możemy wymrozić 3 okolice, czyli 3 obszary zabiegowe. Tak jak u Pani Agnieszko, to będziemy się spotykać co 2 tygodnie akurat, dlatego że dzisiaj wymrozimy 2 okolice zabiegowe na brzuchu, czyli przody, za 2 tygodnie boki i później powtórzymy po miesiącu taką samą procedurę zabiegową.
Chciałam na wakacje lepiej wyglądać, no i efekty moim zdaniem były od razu praktycznie widoczne. Oprócz tego sama się za siebie jeszcze wzięłam, tak? Stosowałam dietę. Zabieg kriolipolizy spełnił moje oczekiwania. Do tego jeszcze w związku z tym, że była bardzo miła atmosfera, pani, która wykonywała zabiegi, była bardzo sympatyczna, namówiła mnie również do masaży próżniowych, które jeszcze dodatkowo poprawiły jakość mojej skóry, napięły ją tam, gdzie ten zabieg kriolipolizy nie był wykonywany, więc ogólny efekt całościowy moim zdaniem jest super i polecam wszystkim bardzo gorąco. Jestem bardzo zadowolona i na pewno jeszcze przyjdę nieraz.